O Jezus Maria. Można gdzieś usiąść?
Finał naszej akcji, którą organizowaliśmy z Nvidia i tworzyliśmy Sleepera. Zobaczcie efekt naszych prac oraz jak zareagował na nowego peceta stary, nowy właściciel. Ze mną jest już Zbyszek. Cześć, Zbyszku.
Cześć.
Przyjechałeś spod Łodzi do nas i jak się spotkaliśmy, to pierwsze, co zwróciło moją uwagę, że niesiesz ze sobą dokumenty i mi opowiedziałeś, co to jest i koniecznie musisz powiedzieć widzom, bo to jest bardzo ciekawe i dotyczy mocno komputera, który wzięliśmy od ciebie, żeby go odrestaurować, tak?
Komputer kupiłem w 95 roku i kosztował mnie wtedy około 2000 zł.
Kiedyś cheeseburger był po 2 zł, dzisiaj jest po 8, także... I te dokumenty właśnie to jest jakby dowód, bo to są, co to jest dokładnie?
To jest ewidencja VAT i mój PIT za 95 rok. Co prawda faktura mi za komputer zaginęła, ale jest potwierdzenie, że on kosztował tyle, jak i również mój PIT, kiedy ja zdziwiony byłem, że ja zarabiałem 12 tysięcy rocznie w 95 roku, czyli 1000 zł miesięcznie i w tym okresie można było odłożyć około 200 zł na miesiąc, żeby można było kupić taki komputer.
No właśnie, i teraz ostatnie pytanie przed wielkim pokazem naszego komputera. Powiedz mi, do czego miał być ten komputer? Dlaczego w ogóle się zdecydowałeś na zakup komputera? Czy on miał być właśnie bardziej bazą do rozrywki, do pracy? Jak to było? Pamiętasz kontekst tamtych czasów?
On miał przede wszystkim służyć jako edytor tekstu do pisania różnych dokumentów, jak i również formularzy. To było takie troszeczkę oszukiwanie siebie, natomiast przede wszystkim on miał służyć do rozrywki, do grania.
<laughs> Okej, dobra. Powiem ci tak. Na pewno mogę ci obiecać, że wróci do ciebie czar tamtych dni w nowej postaci, bo będzie możliwość i edytowania tekstów, i grania. Zapraszam cię na prezentację. Chłopaki przeprowadzą ci i pokażą ci, co dla ciebie przygotowaliśmy.
Jestem mega ciekawy i czuję, że będę pod mega wrażeniem.
<laughs> No mam nadzieję.
Napięcie sięga zenitu. Komputer już przygotowany do włączenia, ale jeszcze nie odsłonięty. Czekam na reakcję. Wojtku, czyli honory.
O Jezu!
Ale to nie wszystko, co zrobiliśmy.
Ale jakie piękne!
Nie.
Kurde, w 95 roku to nawet tak ładnie nie wyglądał.
W każdym razie jest pięknie przygotowany i to jest naprawdę dopiero minimum tego, co zobaczysz, bo tak już mniej więcej go pamiętasz, ale to, co za chwilkę zobaczysz, to jest dopiero prawdziwy sztos.
To jest jeszcze nic. Pierwszy włącznik jest zrobiony jako wyłącznik zasilacza. Widzowie też zobaczą to wszystko pierwszy raz tak naprawdę. Czyli honory.
Na pewno?
Na pewno.
Wow! Czegoś takiego nie było w nim wcześniej.
Tymczasem jednej rzeczy nie zauważyłeś, myślałem, że zauważysz od razu, ale te nóżki. Co sądzisz o nóżkach?
Za nie mówiłem, to jest rozwiązanie, którego brakowało w tych komputerach, ze względu na to, że to była duża obudowa, ona stała na podłodze.
Tak.
Miała to do siebie, że łapała bardzo silnie kurz i wszelkiego rodzaju śmieci, a przy sprzątaniu mieszkania zwykle dostawała ścierką.
Tak jest.
Przycisk turbo też w pełni funkcjonalny. Zrobiliśmy małą ciekawostkę.
Tak, proszę bardzo.
Widzowie też jeszcze tego nie widzieli, także można włączyć turbo śmiało.
Zobacz, co się stanie, jak zrobisz turbo.
<laughs>
Tak.
Panowie, super! <laughs>
W tym komputerze już bardziej turbo się nie da, także poczekaj momencik, otworzę dla ciebie. Nasi widzowie.
I otwiera się częściowo, bo jest przecięcie, także ta strona zostaje cała zamknięta i cały efekt będzie jeszcze fajniejszy.
Tak. To jest też mała modernizacja, że już całej obudowy nie trzeba otwierać, tylko jej element. Zapraszam ciebie w moje miejsce
A ja łapię, w razie czego?
i podziwiaj.
O Jezus Maria. Można gdzieś usiąść? Panowie, zadzwońcie po Erkę, bo wam zemdleję za chwilę tutaj.
Czy poznajesz, co tam w środku się znajduje? Bo to już nie jest Pentium MXMX.
MX, MX, MXM.
Nawet mi się nie śniło, że to może być w tym komputerze.
Nam też początkowo.
Chłodzenie wodne, to pierwsze co widzę. To marzenia w latach 2000 na początku.
Mhm.
Bardzo porządny układ chłodzenia, oparty o dwie chłodnice 45 mm długość każda.
Tak.
Duży rezerwuar z bardzo fajnym zresztą efektem takiej fontanny. Jest chłodzona cieczą nie tylko sam procesor, ale i karta graficzna. Mało tego,
Wszystko jest w jednym obiegu i to faktycznie daje tą ciszę, którą teraz słyszysz, również pod obciążeniem i właśnie też efekt wizualny.
No panowie, bo mi słabo trochę, jak patrzę na to.
a to jeszcze nie wszystko, bo była mała zmiana w specyfikacji, więc jeżeli nie oglądałeś wcześniejszego filmu, to niech Wojtek ci zdradzi, bo karta graficzna
Nie oglądałem.
Zbyszku, umawialiśmy się z tobą na RTX 3080 Ti. No niestety nie udało się tej obietnicy dotrzymać. Czy w ogóle, powiedz mi, czy w ogóle widzisz, gdzie ta karta jest w tym komputerze?
Tu? Bo to nie, na pewno. To.
Karta to jest ten wielki blok na samym dole, który jest podświetlany jeszcze od dołu listwą.
tak pionowo ustawiony.
Czyli tutaj. Stoi pionowo. Jest jeszcze bardziej wyeksponowana, ale nie jest to RTX 3080 Ti, tylko od Nvidia dostałeś tutaj RTX 4080. Najnowszą generację z obsługą DLSS 3. To jest jedna z tej chwili najwydajniejszych kart. Nie mogliśmy na tym skończyć, bo dostałeś również inny procesor. Jest tu AMD Ryzen 7700X, czyli bardzo mocna jednostka ośmiordzeniowa, też najnowszej generacji. Na nowej platformie jest DDR5, w których masz tutaj łącznie 32 GB.
Z możliwością rozbudowy.
I jeszcze oczywiście rozbudowy. I to wszystko na odpowiednio nowej, świeżej płycie głównej, również z komunikacją bezprzewodową, masz tu też Wi-Fi, także coś, czego też w tamtych czasach zupełnie nie było.
Co więcej, mówię, że w laptopie, z którego obecnie korzystasz, masz jeszcze dysk talerzowy. Tu oczywiście jest SSD, M2, NVMe i jeszcze do tego PCI Express 4.0.
Tak, bardzo szybki 2-terabajtowy dysk, oczywiście SSD.
Więc starczy miejsca i na gry, i na system, na programy. Co ci się zamarzy, to tu w ogóle Trzeba by było opowiedzieć, pozwolę sobie przesunąć o tym, jakie problemy i nie tylko nas czekały przy tym komputerze, no bo płyta nie była tutaj ATX-owa, tak, więc trzeba było zmodyfikować obudowę, żeby w ogóle płyta w standardzie ATX weszła. Karta graficzna, było dużo cięć i nikt w ogóle nie przypuszczał, że kiedykolwiek w takich obudowach będą chłodnice, więc nie tylko trzeba było tył wyciągać, ale jeszcze pomyśleć o drugiej chłodnicy do karty graficznej, bo ta chłodnica jest do procesora, do chłodzenia procesora, a z kolei ta chłodnica jest od chłodzenia karty graficznej.
Było trochę cięć, żeby też te chłodnice miały skąd brać powietrze.
Tam wszystko było zabudowane, więc jest plastik od dołu wycięty, jest front wycięty, tak żeby to miało skąd to powietrze w ogóle zasysać. Karta tak samo, no tak horyzontalnie też by nie weszła, więc musiała być postawiona w pionie siłą rzeczy, żeby w ogóle weszła do tego, nie?
To wszystko generalnie nadrobisz sobie filmik, który już przedtem puściliśmy i tam te
Tak.
Panowie, pierwsze co mnie zaskakuje, oprócz tego obejrzenia, co jest w środku, czyli te chłodnice, tak, gdzie ja tam, dla mnie to jak spojrzałem, o,
informacje będziesz miał.
Jest.
faktycznie karta graficzna. Pierwsze co mnie zaskakuje, to estetyka wykonania w środku.
No.
Że naprawdę ja patrząc w pracę, jak otwierając i czyszcząc kurzu jakiś komputer, to tam jest jedna wielka plątanina kabla, mimo że to jest jakiś tam Dell, gdzie Dell dość dobrze jest wykonany i dość dobrze zrobiony, a tutaj jest tak estetycznie te kable położone, że ja normalnie jestem pod wrażeniem, że to zrobili no mega fachowcy, ludzie, którym naprawdę się mega chciało.
Przyłożyliśmy się, staraliśmy się, żeby się spodobało i cieszymy się, że to faktycznie efekt osiągnięty.
Także no oprócz tego, co jest w środku, to naprawdę zaskakuje mnie potwornie, że jest tak czysto i tak estetycznie, że tam nie ma jakichś plącących się kabelków, nie ma czego, tylko jest naprawdę
Co więcej, jest dość cichy.
fachowo. No on prawie w ogóle nie słychać go.
W zasadzie taki sam zostaje przy obciążeniu, przy graniu.
Tak.
To jest tak wszystko dobrane, że nie ma prawa być głośniej.
Ale właśnie, a propos grania, na pewno jesteś ciekawy, jak tutaj się gra na tym komputerze, więc przygotujemy dla ciebie stanowisko i za chwileczkę spróbujemy zagrać w gry.
No oczywiście. Duma?
W Dooma. I starego, i nowego.
Stanowisko już gotowe i Zbyszku, posadziliśmy przed komputerem, ale widzę, że masz coś w rękach.
Kiedyś to było, tak się grało. Proszę.
Dyskietki.
Dyskietki do Dooma, Dooma 1, Dooma 2.
O, proszę, 4 dyskietki podejrzewam, Doom pierwszy i na 6 Doom drugi, tak?
Dokładnie tak jak mówisz.
Proszę, rozpakuj. Ale tutaj troszeczkę wyprzedziłeś nas, a tak naprawdę my o tym też pomyśleliśmy i na komputerze już na ciebie czeka gotowy Doom. O, to jest...
O, no, kiedyś to się grało.
Tak, i nadal chętnie bym pograł tak naprawdę. To jest niesamowite, że ta gra ma tyle lat, już nie wiem, z 30 i nadal chętnie po nagraniach wrócę i w domu sobie w nią zagram, bo to jest ponadczasowe. Spróbujcie też, gierka na parę godzin.
A dla młodszej widowni tak wyglądały dyskietki. Standardowa dyskietka miała jeszcze dodatkowo tutaj takie okienko. Dokładnie tak tutaj się zasuwa.
I to była kontrola przed nadpisaniem dyskietki. Pojemność zabójcze 1,44 MB. A to taki całkiem kozacki. Ja nawet nigdy nie miałem taki rozsuwany boks do tych dyskietek.
Dla kontekstu na takiej dyskietce nie zmieścicie nawet jednego zdjęcia, które wasze telefony w tej chwili robią. A w Doomie nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że grasz na myszce, co kiedyś faktycznie się nie grało.
Tak, tak. Nie było kiedyś. Myszka była wersją opcjonalną i tylko używana do Windowsa, tylko i wyłącznie z klawiatury.
To faktycznie zostało to adoptowane do nowszego komputera, ale no powiem szczerze, że taki zestaw, jak tutaj teraz mamy około nas, no to ten pierwszy Doom troszeczkę tutaj nie pasuje, przyznacie. Mimo że wyglądam ok, to jednak by się chciało coś poważniejszego zobaczyć. Może nie włączaj, tylko zrób Alt-Tab. I już jesteś w Doomie Eternal z całkiem niedawnej przeszłości, nieodległej przyszłości. Także zobacz, jak tutaj będzie się teraz grało.
Kiedyś tak nie można było przełączyć programów.
Dokładnie tak.
Komputer ma tyle RAMu, że on to jest w stanie bez problemu łyknąć.
Klimat ten sam w zasadzie. Grafika troszeczkę jakby lepsza. Masz tu oczywiście uruchomiony Ray Tracing, który w tej chwili Doom już też obsługuje i nie ma lepszej karty do obsługi Ray Tracingu niż GeForce RTX, zwłaszcza RTX 4080. Aktywowaliśmy również DLSS, czyli dwójeczkę w tym przypadku. Frame Generation jeszcze do Dooma nie dotarł, <laughs> ale i tak widzicie, mamy w tej chwili tutaj 500 FPS-ów. Także ustawienia oczywiście ultra koszmarne, wyższych się nie da ustawić. Także no jest naprawdę kozacka ta wydajność tego zestawu. A, jest piła.
O, jest to ulubione z dwójeczki, najlepszy gadżet.
Klasyk. O, jak pięknie.
Uuu.
Dzieci, nie patrzcie.
Teraz będzie trzeba materiał oznaczyć 18+.
Tak. I wypada z nich amunicja. I apteczki, i pancerz. Właśnie z tego składają się demony, pamiętajcie.
<laughs>
To jest bezpośrednim przeciwnikiem, konkurentem Dooma w tamtych czasach.
Quake.
Quake. Dokładnie, no to włączymy Quake'a, ale nie takiego zwyczajnego Quake'a drugiego, bo jest to Quake drugi z obsługą ray tracingu. W zasadzie path tracingu.
Duke Nukem było jeszcze coś takiego.
No, Duke Nukem, tak, tak.
No to to jeszcze było spoko, nie? To to jeszcze było okej.
No fajny był ten Duke Nukem, jak się tam podchodziło do stripteaserki, pieniądze dawało i ona albo tańczyła, tak?
Tak. I tańczyła, no. Zgadza się. Jeszcze coś z tego do materiału wejdzie.
Jest gotowe? Wszystko się nagrało.
<laughs> Z opowiastek. To lecimy z Quake'iem. Quake 2.
Wygląda dosyć podobnie, prawda? Tylko jest pewna mała różnica w pracy oświetlenia, które w tej chwili realizowane jest przez faktycznie śledzenie promieni. Tutaj na przykład masz widoczne lustro i swoje odbicie. Coś, czego wcześniej raczej nie było w Quake'u.
Na pewno nie było.
No, a zobacz, jak działają pociski, które wystrzeliwujesz z broni. No to abstrahując tego, zobacz, jak światło rzucają. To jest właśnie to, na co pozwalają najnowsze karty graficzne, jak RTX 4080, że
A to jest wciąż ponad 200 FPS-ów.
tak, cały czas, no taki target ustawiłem, żeby tutaj niepotrzebnie sprzętu nie męczyć, byłoby jeszcze więcej. Także no, to jest naprawdę potężna maszyna. Pamiętam, jak ten Quake dostał po raz pierwszy na aktualizacji, na topowych wtedy kartach był problem, żeby faktycznie utrzymać stabilne 60 klatek, a tutaj no te 200 bez większego zmęczenia się. Zobaczcie, ten komputer cały czas jest naprawdę cichy. On się tutaj wcale nie męczy jakoś szczególnie.
On jest otwarty, my przy nim stoimy, Zbyszek siedzi i zero, nic totalnie nie słychać.
Tak.
Widzę, że czeka mnie nieprzespana noc.
Patrząc, jak wszystko płynnie działa i jakie gry chodzą na tym komputerze, może byście mi doradzili, jaki monitor byłby najlepszy dla wydajności tego komputera i dla zastosowań typowo do gier. Taki, żeby nie zestarzał się za szybko i żeby wystarczył mi, powiedzmy, przez te najbliższe 10 lat do emerytury.
No właśnie widzowie, jeżeli macie wy propozycję do takiego komputera, jaki monitor by się najlepiej sprawdził, to z chęcią posłuchamy waszych rad dla Zbyszka w komentarzach. Piszcie, jaki monitor do takiego kompa.
Nam przyjdzie się żegnać z tym komputerem, natomiast tobie najważniejsze zadanie, czyli przewiezienie tego kloca, co tu dużo mówić, bezpiecznie przede wszystkim do domu. A zadanie nie jest łatwe, bo sztywne rurki akrylowe, chłodzenie cieczą, no jest to dość wymagające, mało tego rezerwuar, który też on jest w części zapełniony dla lepszego efektu, żeby tego nie zapowietrzyć, komputer najlepiej transportować w pionie, sztywno gdzieś przypięty i ostrożnie.
Tylko bez driftów po drodze.
Bez driftów po drodze, dokładnie.
Nadal nie mogę się napatrzyć, ja sądzę, że on będzie u mnie bez obudowy, żeby <laughs> napatrzyć się na wnętrze, co jest w nim i jak się zmienił.
Przyjemności niech służy, a my się żegnamy z nim.
Polecamy się na przyszłość. Wam również. Także niedługo wznawiamy prawdopodobnie nasz warsztat.
Klasyczną serię warsztatów.
Także również możecie wznowić zgłaszanie się.
Subskrybujcie, linkujcie, komentarze są wasze, bo też mieliście okazję pierwszy raz w pełnej okazałości widzieć tą maszynę.
Tak.
Jest petarda.
Tak jest. Trzymajcie się i do następnego razu.
Cześć!
Cześć.